Łukasz Bieńkowski. Częściej się spotykamy przy okazji właśnie twoich treningów, przy okazji ewentualnej możliwości przeprowadzenia rozmowy, co akurat jest całkiem niezłą okolicznością, ale w czasie walk to już nie za bardzo w ostatnim czasie była okazja ku temu. No właśnie, jak to wygląda? Tak od razu od ciebie zapytam, kiedy zobaczymy cię po raz kolejny w jakimś pojedynku, kiedy zobaczymy cię w klatce?
No właśnie, zgadza się, 7-miesięczna przerwa. Cały czas jestem w treningu i tak w niezłej formie. No ale kiedy mnie zobaczymy, też sam na razie nic nie wiem, nic, żadnych konkretów. W kwietniu miałem mieć 3 gale, najpierw 4 kwietnia, później 18, ostatecznie 25, ale niestety 4 ktoś tam odpadł, złapał kontuzję i niestety w Niemczech, 18 gdzieś we Wrocławiu, ale niestety nikt się później nie odezwał i 25 też w Niemczech, ale z 8 ofert nikt nie podjął się i dalej trenuję i sparuję.
Gdzie to miało być, tylko dodajmy.
<laughs>
To co jest problemem? <laughs> Twoje soccer kicki, że tak zapytam, czy... Nie, śmieję się oczywiście, to nie ma co żartować, bo sam zarobię. Natomiast rozumiem, że no ciężko, ciężko znaleźć przeciwnika. Po prostu nikt nie chce podjąć wyzwania, tak?
No na to wygląda. Mam nadzieję, że coś w maju się znajdzie, a jak nie, to jest w czerwcu 14-15 jakiś turniej w Rosji. No i ostatecznie, jeżeli nic się nie uda znaleźć, to będę jechał na ten turniej, aczkolwiek trochę szkoda, bo do czerwca jeszcze daleka droga, bo chciałbym coś jeszcze gdzieś tam po drodze zawalczyć, ale mówię, nie wiem, naprawdę ciężko mi powiedzieć, czy coś będzie, czy nie.
Wiele mówiono o tym, gdzieś tam taką trochę tajemnicą Poliszynela jest to, że miałeś, ewentualnie będziesz mógł pojawić się na galach KSW, to prawda?
To znaczy, no, wydaje mi się, że przydałoby się zrobić jakiś tam porządek w tej średniej, ponieważ niektóre walki uważam, że są słabe, jakieś remisowe, nieporywające. No, dobrze by było, aczkolwiek na razie chyba raczej nie, ale zobaczymy, to też jest jakiś otwarty temat jeszcze, także czekamy.
Ale jak mówisz, temat jest.
No, temat jest, temat na razie jest, ale też ciężko mi powiedzieć na razie cokolwiek. <laughs> Po prostu nie wiem, no, chciałem sam coś wiedzieć, bo tak naprawdę cały kwiecień trzymam wagę. Tutaj właśnie chciałem podziękować cateringdieta.pl, którzy cały czas układają mi te posiłki i dzięki temu jakoś mam siłę, kondycję i nie przeszkadza mi to, że jestem, prawda, na ścisłej diecie. Dzięki temu jakoś dobrze się czuję, także to jest plus. A no, odnośnie tych walk to no, na razie Na razie nic nie wiem, no.
Dlatego zapytam, bo powiedziałeś, że w tej kategorii średniej w KSW ewentualnie czułbyś się na siłach coś tam uporządkować. To jakby miało to do czego dojść, to z kim na dobry początek myślisz tak z tej organizacji mógłbyś się zmierzyć?
Znaczy tak, no jest to zupełnie obojętne. No wiadomo, że nikt mi nie da zaraz walki z tymi topowymi, ale gdybym dostał szansę i uporał się z całą resztą, to wtedy czemu nie, prawda? No ale mówię, no to nie ode mnie zależy. Ktoś najpierw musi podjąć decyzję i mnie po prostu wziąć, dać mi szansę i ja wtedy będę robił swoje.
Dobra, nie chcesz konkretów żadnych opowiedzieć, to ciekawi jesteśmy z kim tam ewentualnie w tej wadze średniej na początek, no ale dobrze, zostawiamy w takim razie to KSW, jak mówisz, przygotowywałeś się cały ten ostatni okres, dużo trenowałeś, waga gdzieś tam jest trzymana. I był to też taki dość obfitujący w różne ciekawe wydarzenia okres treningowy właśnie, bo byłeś między innymi w Stanach Zjednoczonych z Krzysztofem Jotką, dużo przygotowań, które dużą różnorodność też prowadziły w tym czasie. No to zapytam cię właśnie, jak ty ten ostatni okres oceniasz? Co z tego między innymi twojego pobytu w Stanach było dla ciebie takim najbardziej wartościowym elementem?
No na pewno zapasy przy siatce, sprowadzenia i szybkie wstawanie, prawda? To taki najlepszy właśnie element, który poprawiłem tutaj dzięki Chrisowi. On tak tak rzetelnie bardzo starał się na tych treningach, jest taki rzetelny i naprawdę trening z nim jak wyglądał prawie jak indywidualny, wszystko gdzieś tam poprawiał i teraz właśnie po powrocie z Krzyśkiem cały czas te elementy gdzieś tam pracujemy, przypominamy, żeby po prostu je doskonalić.
Chrisowi Libenowi dodajmy. No właśnie, Chris Liben, też pytam o to Krzysztofa Jotkę, ale tak ciebie zapytam, jakie ty odniosłeś wrażenie, jaki to jest człowiek, bo tak jak mówię, on sprawiał wrażenie złego świra, jeśli chodzi o same jego te pojedynki, taki sobie trochę też wizerunek budował, a jaki jest na co dzień, jaki jest na sali treningowej, jaki jest w takim normalnym obyciu?
No jest sympatyczny, śmieszny, cały czas jakieś żarty, dowcipy i mówię, no naprawdę profesjonalnie podchodzi do treningu. Jest taki skupiony, cały czas gdzieś tam coś poprawia, widzi, naprawdę bardzo się stara. To jest bardzo miłe, że tak z nami postępował, tak naprawdę przyjacielsko, fajnie. No i jest takim pozytywnym świrem, prawda? Gdzieś tam wchodzi, już go słychać, wszędzie go pełno, także fajny, fajny gość.
Co jeszcze tam w tych Stanach Zjednoczonych tobie szczególnie zapadło w pamięć, czy może byłeś zaskoczony, jeśli chodzi o tam przygotowania?
Co mi zapadło w pamięć? No, dobre, mocne treningi. Trenowaliśmy, tak jak tutaj Krzysiek mówił, w dwóch klubach, przeważnie w dwóch klubach i cały czas był nacisk gdzieś tam, przynajmniej u mnie na te zapasy. No i no, jest rewelacja, no, jestem bardzo zadowolony, taki wyjazd życia, szkoła życia, prawda, sparingi 10 rund, 6-minutowe, także było bardzo fajnie.
Wspomnieliśmy o tych twoich planach, pojawiła się nazwa KSW. <laughs> Ja zapytam, rozumiem, że PLMMA ewentualnie już w grę nie wchodzi, choć tam rzeczywiście, przynajmniej my wspominamy cię z występów na PLMMA najbardziej.
No tak, no to PLMMA się wszystko zaczęło, to cała zawodowa kariera. No i co, no nie wiem, no to raczej nie, no już tak, że tak powiem, to no nie z mojej winy to się skończyło, no ale no co, no trudno, no. <laughs> Co mogę powiedzieć?
No rozmawialiśmy na ten temat i wydawało się, że może jakiś tam nić porozumienia zostanie nawiązana, ale nie została.
Nie, no raczej nie, no tak jak mówię, nie ma konkretów, to raczej no, ciężko jest cokolwiek ustalić, tak.
A co jeśli chodzi o jakieś ewentualne inne możliwości? Mówisz o tym, że w Niemczech ciężko, nie wiesz, co będzie z KSW. Myślałeś o tym, żeby na przykład, skoro gdzieś tam już miałeś okazję być w Stanach Zjednoczonych, tam może gdzieś znaleźć sobie jakieś miejsce? Są różne organizacje, nie mówię tu oczywiście o tej największej, ale kto wie. W każdym razie, czy gdzieś tam nie było jakiegoś pomysłu, jakiejś koncepcji, żeby może spróbować za oceanem powalczyć?
No to również nie jest, nie wiem, łatwe, tak, byliśmy tylko 6 tygodni, więc te kontakty to też no ciężko, ciężko, prawda, no jest plan, że może wrócimy gdzieś tam na jesieni i wtedy, no jeżeli no zupełnie nic nie będzie, no to wtedy no trzeba będzie no, łapać się każdej deski, prawda, i gdzieś tam, jeżeli będzie możliwość, no to super.
Powiedz, frustrujące to jest bardziej wkurzające, dołujące to, że tak w sumie będąc zawodnikiem w pełni sił i nieźle dysponowanym, tak jak sam twierdzisz, no nie można za bardzo powalczyć, pokazać tych swoich możliwości. Co jest bardziej w tym wszystkim, co jest najgorsze w tym wszystkim dla ciebie?
No najgorsze to, że nie mogę sprawdzić, jaki zrobiłem postęp, prawda, od września. Chcę cały czas się chcę sprawdzić, jak dużo się nauczyłem, jak poradzę sobie, jak będę wstawał, jeżeli ktoś mnie wywróci, jak sam może będę wywracał. No chcę zobaczyć, na jakim jestem teraz poziomie, co pokażę, jak boksuję, czy dalej jest to, co było. No, chcę po prostu się sprawdzać i gdzieś tam cały czas piąć się do góry. No a to po prostu no to jest takie właśnie najbardziej denerwujące. No, to mnie denerwuje i to bardzo. <laughs>
Polski Wanderlei Silva, tak mówiono <laughs> przez pewien czas o tobie. I co? I nie możemy teraz, nie możemy zobaczyć rzeczywiście, jak te umiejętności, również jeśli chodzi o chociażby te nokautujące ciosy, te uderzenia u ciebie to wygląda. Mówisz o tym, że chciałbyś jeszcze gdzieś spróbować, ewentualnie w Rosji na przykład, tak, jeśli nie będzie innej możliwości. Ty byś trochę konkretów o tej Rosji opowiedział, bo na razie z tego, co przynajmniej tutaj mówiłeś, wygląda to no, w miarę poważnie, jeśli chodzi o twoje plany.
No, w miarę poważnie, bo to są ludzie, którzy po prostu mnie chcą i tam na pewno będzie z kim się bić. Tak naprawdę dostałem wczoraj tę wiadomość, więc też ciężko jeszcze mi powiedzieć.
Ale to jest gala jakiej organizacji?
To jest gala zawodowa. Kurczę, no nie powiem teraz, to była wczoraj, także...
To nie jest M1 w każdym razie.
Nie, nie, to nie jest M1, to jest turniej, on będzie trwał 2 czy 3 dni, w zależności, jeżeli będę sobie radził i będę wygrywał. Nie wiem, ile tych walk będzie, ile tam się ludzi zgłosi.
No ale no na pewno fajna, ciekawa rzecz, tylko szkoda, że to dopiero czerwiec, prawda?
No właśnie, szkoda, że dopiero czerwiec. Jakie ty masz teraz plany w takim razie, jeśli ta walka by się ewentualnie nie nadarzyła żadna, chociaż życzymy, żeby się coś przytrafiło, sami chętnie byśmy zobaczyli, w jakiej jesteś dyspozycji, czy można cię chwalić, czy raczej ganić za to, co ostatnio zrobiłeś. No ale gdyby to się nie przytrafiło, jakie plany teraz na ten najbliższy czas, na wiosnę, do czerwca?
No plany tak, cały czas trenuję, moje życie tak wygląda, trening, dom, trening, dom.
Ale zostajesz w Polsce, czy gdzie będziesz szukał jeszcze ewentualnie jakichś znów możliwości gdzieś tam wyjechania?
Na razie zostaję w Polsce. No i co? No możliwe, że wyjadę do Norwegii na 2-3 tygodnie, tam też razem z Krzyśkiem będziemy trenować, ale nie wiem, jeżeli coś się wyjaśni, że będę się bił pod koniec maja, no to wyjadę jak najszybciej i tam będę się przygotowywał. No tak czy owak, no będę szukał tego wyjazdu.
No to co? Tak już na koniec zapytam jeszcze, gdybyś ty teraz w tym momencie, mając jakieś tam ewentualne możliwości, sam dla siebie miał podjąć tą decyzję, gdzie chciałbyś teraz walczyć, co chciałbyś robić, to wolałbyś zostać jednak rzeczywiście na polskim rynku i chociażby spróbować siły w KSW, czy raczej tak z twojego punktu widzenia, no fajnie byłoby gdzieś wyjechać i spróbować na przykład właśnie w Niemczech swoich sił. Jak to wygląda z twojego punktu widzenia?
Z mojego punktu widzenia to tak, że fajnie byłoby gdzieś tam wyjechać i ze strony sportowej. Fajnie byłoby gdzieś wyjechać, spróbować się gdzieś indziej, tak? No tutaj z innej strony, no to wiadomo, KSW jest to fajna promocja, dzięki temu jakieś tam większe pieniążki, ale no mówię, w tej sytuacji, jakiej teraz jestem, no to prawda, biorę wszystko, co po prostu będzie i tyle, no.
Polska gala UFC. Oglądałeś?
No oglądałem.
<laughs> Jak ci się podobało?
No, są lepsze i gorsze gale. No, ta była oprawa świetna, wszystko, no, walki były różne, prawda? Lepsze, gorsze. No, niektóre były fajne, niektóre troszeczkę słabsze, tak. Ogólnie rzecz biorąc, no, poziom sportowy fajny, niezły, tak. Walki nie do końca porywające. No, troszeczkę brakowało takiej, żeby ktoś tam się otworzył na walkę i no, przecież o to chodzi, żeby przecież gdzieś tam te ciosy wymieniać czasem, już nie mówię cały czas, ale żeby ten kibic jednak był troszeczkę bardziej podekscytowany.
Ty potrafiłbyś tych kibiców podekscytować? Widziałeś się tam się w oktagonie, jak oglądałeś no, chociażby naszych reprezentantów? Myślałeś sobie, ach, gdybym tam wszedł, to wcale bym nie wypadł gorzej?
To znaczy tak, no ja jeszcze nie zasłużyłem na to, mam tych walk bardzo mało, ale no wiadomo, to jest marzenie bić się na UFC i może kiedyś to osiągnę, może nie, nie wiem, ale chcę dalej to robić, cały czas trenować i się bić, to jest najważniejsze. A gdzie skończę i z kim podpiszę kontrakt, tego na razie nie wiem.
To jeszcze tylko na koniec zapytam, mówi, że może ewentualnie do Norwegii, pewnie z Krzyśkiem Jotką, tak jak mówiłeś, wyjedziesz.
Tak.
Z nim się da trenować, czy gwiazduje strasznie? Teraz to już w ogóle głowa w chmurach, sodóweczka i już nie da się z nim normalnie przebywać.
Nie, nie, jestem cały czas normalny. <laughs> Jest normalny chłopak, fajny, dużo mi pomaga, dzięki niemu rozwijam się. Tak naprawdę ten wyjazd do Stanów, czy każdy inny wyjazd, to dzięki niemu pomaga mi, organizuje to i cały czas o mnie pamięta. Ja za to jestem wdzięczny. Mam nadzieję, że kiedyś gdzieś tam ten dług swój spłacę mu i po prostu się odwdzięczę. No. Na razie dzięki niemu jestem, myślę, że jestem coraz, coraz lepszy.
Dobra, zobaczymy, jak będzie wyglądało ewentualne spłacanie długu wobec Krzysztofa Jotki. No ale to dopiero przyszłość. Czekamy w każdym razie na tą twoją walkę. Rzeczywiście niech się uda coś znaleźć, niech do tego pojedynku dojdzie. No i zobaczymy wtedy, co Łukasz Bieńkowski zyskał dzięki temu, że przebywa z Krzysztofem Jotką i dzięki temu, że mógł trenować chociażby w Stanach Zjednoczonych. Dziękuję bardzo i powodzenia w kolejnym pojedynku, który, jak jeszcze raz powtarzam, miejmy nadzieję, już niebawem, przed czerwcem nastąpi.
Mam nadzieję również, że to będzie niebawem, bo już naprawdę już mnie po prostu nosi i chcę się bić, tak, i sprawdzać.
No to w takim razie czekamy na chętnego do walki z Łukaszem Bieńkowskim. Dziękuję.
Dziękuję.